Witam serdecznie na ostatniej wojnie tego roku, czyli 2025. Niestety biję się z najsilniejszym sojuszem aktualnie w grze, czyli Seven Days Departed. Wydaje mi się troszkę, że nas gierka oszukała, bo z tego, co jest mi wiadome, to nie można trafić na sojusz wcześniej niż po odbyciu 5 wojen z innymi sojuszami. My ostatnio się biliśmy z nimi 4 wojny temu na szturmie i znowu ich trafiamy, czyli zabrakło jakby jednej wojny, żeby zachować tą ogólną proporcję, która działała do tej pory cały czas. Nie wiem, może coś się zmieniło, że ich tak szybko trafiliśmy. Tak czy inaczej trafiamy ich drugi raz już w grudniu, w dosyć krótkim odcinku czasowym. Myślałem, że się na nich trochę zepniemy i zagramy gdzieś tam na Discordzie i tak dalej, i tak dalej, pokonsultujemy składy, a jest jak zawsze, czyli każdy sobie rzepkę skrobie. Jakiś tam komplecik jeden zdobyliśmy. Aktualnie przegrywamy o 400 punktów i mamy 10 ataków więcej oddanych. Także szanse na zwycięstwo żadnych szans na zwycięstwo nie ma. Tak wyglądają ich defy. Mają ogólnie niebieskiego tanka. Sporo było defów z tym Bobu Sangiem. Całkiem nieźle się ta karta spisuje. Zobaczymy, kogo sobie uderzę jako pierwszego. Myślę, że zaczniemy sobie od Queena. Ogólnie ja myślałem, że nam lepiej pójdzie z tymi kotami, z tego względu, że na ostatniej wojnie też było bardzo dużo kotów i wbiliśmy ponad 8000. I tutaj przed rozpoczęciem wojny pisałem do sojuszników, że nieważne co wystawimy do defa, to nie mamy szans wygrać obronami, bo po pierwsze nie mamy nowych kart, a po drugie oni mają takie zaplecze, że cokolwiek byśmy wystawili, to nie mamy szans się za bardzo bronić. Także jedyna szansa na zwycięstwo z Seven Days Departed było dobrze zagrać w ataku, a zagraliśmy dosyć przeciętnie. Myślę, że wbijemy jakieś, ile my tych punktów mamy? 44 ataki, no to tak 1800 punktów powinniśmy jeszcze wbić, czyli troszkę ponad, no powiedzmy, że 6,5 tysiąca wbijemy, to jest bardzo mało, żeby z nimi wygrać, to trzeba bić 7,5 tysiąca. Także dosyć spora różnica. Dobra, koniec tego przydługiego wstępu, lecimy z pierwszym atakiem. Ok, pierwszy atak zagram w następujący sposób. Czemu taki skład? No tutaj mamy tak, Krampusa na Wernixa, który jeśli uda mi się oczywiście go wymusić w tej pierwszej turze, no to mam szansę się ochronić przed tym ścięciem many.
No i on bije we wszystkich, więc zada obrażenia tylko w jedną kartę. Ale to nie jest takie łatwe z tą prowokacją startową, no bo są dwa duwale, które co turę mogą coś wykradać i pewnie wykradną mi tą prowokację. Do tego mamy Fafnira, który w teorii bije mocniej w czerwone, aczkolwiek przeciwnik w ogóle nie dał czerwonych kart, ale czemu ten Fafnir jest tutaj zabrany? A mianowicie dlatego, że jest odporny na mróz, na mrożenie. Bramble czyści mrożenie ewentualne, Hathor blokuje, żeby tego mrożenia nie otrzymać. Do tego Dunar jest kartą, która przyblokuje możliwość wskrzeszania, no i dostanie zastrzyk many od Hathor. Tutaj jest taki jeden w sumie problem. Dosyć mam ten skład. Wiecie co, wezmę Likuja, zagram 3-2. Z tego względu, że ten skład mój jest dosyć mało ma damage'u, przez to, że jest ten Krampus. Więc spróbujmy zagrać w ten sposób. Do tego Dunar niewiele pomoże, no bo oni mają, z tego co kojarzę, odporność na... A nie, myślałem, że mają odporność na palenie. Ale chyba nic takiego tutaj nie ma. Dobra, no nic, spróbujemy 3-2 składem. Zobaczymy, jak pójdzie. Okej, no, plansza startowa jest bardzo dobra. <clears throat> Na pewno mamy tutaj sporo tego czerwonego. Ja chyba zacznę od tego niebieskiego, z tego względu, że zrobi mi się czwórka czerwona. A dalej będę miał dostęp do dwóch pozostałych łączeń czerwonych. Dobra, teraz pójdźmy przez to combo. No i dajemy sobie blokadę statusów, dzięki czemu Vernix nie nałoży mi mrożenia. Będę się starał wybić na sam początek tą Cintrangadę, żeby... Albo tutaj uderzymy. Sojusznicy mówili, że mają bardzo kiepskie plansze i do tego jeszcze, że koty im się cały czas odradzają. No widocznie ja mam trochę więcej szczęścia na chwilę obecną. Oczywiście nie neguję tego, że im się koty odradzały po <clears throat> 8 razy, no bo taka możliwość zawsze była. Nie widziałem filmów, ale była taka możliwość.
Dobra, i teraz myślę, że właśnie wykonam ten proponowany ruch, bo podniesie mi ten czerwony do uderzenia w kota, a od razu i tak, i tak sobie złożę zielone, chociaż nie, chyba wolę tak zrobić. Zawsze to większa szansa, żeby wybić tą Cintrangadę. Ok. Lecimy sobie w taki sposób w takim razie. Kot powstaje, ale to mi aż tak bardzo teraz nie przeszkadza. O ty draniu. Nie chcę ten Duwal zginąć, ale my sobie z nim poradzimy. Oczywiście odpieram jego truciznę, bo mam wziętą Hator. I pierwszy atak wydaje się wygrany. Taferlikuja nie jest w stanie zabić tym razem, dlatego że mam na nim zmniejszone obrażenia. Ale wiadomo, manę może mi ściąć. Mało mam teraz tego mrożenia niestety, ale nie szkodzi. No i bijemy się dalej. Faktycznie te koty niektóre się odradzają sporą ilość razy. Ponownie zaryzykuję 3-2. Mocny zielony bijący na niebieskiego tanka. Salom, jako mój nowy nabytek, będzie tutaj sobie zagra. Przeciwnik nie ma ani jednego defa z warzywami. Chyba już jest dla nich to pase. Także Salom i tak mi się nie bardzo przyda. Traktuję ją tutaj jako lekarza. Ceris jest w stanie ich tutaj wyciszyć, chociaż nie wiem, czy jest, bo jest Friwaru. Więc chyba to nie jest najlepszy pomysł. Tak czy inaczej Verdigu ma za zadanie Ustada tutaj wykradać. Kurczę, nie wiem, tak szczerze powiedziawszy. Bonga też ma wykradać tutaj właśnie ich bufy od Salom. Więc nie wiem, czy sobie moja Salom jest tutaj potrzebna. Chyba nie zagrałem w takim razie z tym Cerisem. Może Duwala weźmiemy sobie. O, tak, taki team. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oby nie było czerwonej planszy tym razem znowu.
Ten proponowany ruch mnie nawet kusi, ale chyba zacznę od tego ruchu. No bo dobra, zróbmy proponowany. Może przyjdzie do diamentu zielonego. Aj, był diament i uciekł, rozjechał się. Ale dobra, chyba wybijemy sobie tego koleżkę. Uderzmy sobie tutaj. Ja tego diamentu bym nie chciał rozbijać, ale nie mam za bardzo wyboru i chyba to zrobię po prostu tak, jak jest. Bo jeszcze miałbym szansę przez czwórkę, ale jak odpalę go tak, jak jest, to od razu też mi się fiolety złożą. No ja bym chciał ją wybić tak naprawdę, więc zaczniemy sobie tutaj i zobaczymy, gdzie do wale muszę uderzyć. Tak naprawdę w nikogo bym nie musiał uderzać już. Najlepiej w tego, tylko boję się, że on mi zrobi comeback, ale dobra, no zróbmy tak. Tak, dał mi ograbienie. No ale to już jest po ataku. No i Salom niewykorzystana. Kurczę, jednak znalazłem jakiegoś defa tutaj z warzywem. I teraz nie wiem do końca, czy grać moimi warzywami. Bo jest tutaj Salom. Więc chyba tak, chyba jednak nie zagramy sobie tym warzywem i Sable. Zagramy sobie czymś innym. Dajcie mi sekundę, lekkie przebranżowienie nastąpi. Także lecimy w następujący sposób. Tutaj by się w sumie przydała prowokacja, kurczę, jeszcze startowa. Może za dużo mam tych krasnali w sumie. Jednak sobie chyba któregoś usunę. I tak, Ragrim usuwa warzywa. Salom leczy. Szary wbije. Dular redukuje obrażenia i blokuje nakładanie kolejnego mrozu. Ward i Ceris Sedil dają spore obniżenie ataku. Dobra, weźmiemy tą prowokację startową jednak. Czy ten sam Ceris tutaj da radę? No zobaczymy, może da. Trochę miszmasz.
Ok, no zróbmy tak. Tak. I tak. Prowokacja startowa niestety nic mi nie dała. Ale możemy użyć wyciszenia, bo udało się na tyle uzbierać klocków. Wiecie co, no wolałbym chyba nie używać jeszcze diamentu, ale nie mam wyboru. Teraz spróbujmy się podleczyć i wyciszyć tą panią. A, i mogłem wpierw jeszcze użyć Krampusa, to bym zwiększył sobie atak. Wszyscy się odciszyli. Coś zaszło tutaj, czego się nie spodziewałem. Tafer raczej Krampusa zabije, albo Szarif od razu już. Potrzebuję czym prędzej Ragrima, bo inaczej będzie problem się uchronić przed warzywami. Dobra, Ragrim już jest, więc sobie po niego lecimy. Czy ja już muszę go używać? Nie, jeszcze nie muszę. Więc idziemy sobie teraz w taki sposób. Mają spory minus do ataku, więc widzimy, biją mnie tylko za jeden. Dobra, użyję Ragrima już. Spróbuję kogoś wybić. Szarifa się już powinno udać wybić. Dobra. Okej, zróbmy tak.
W kolejnym ataku już zabiję Elsbeth. I to jest już tak naprawdę wygrana. Ok, jeszcze żyje. Mam czerwone dla Cerisa. Aha, pewnie Salom usunęła to wyciszenie z rodziny. Dobra, zróbmy tak. Teraz już jest wystarczająco dużo many, żeby atak przeskoczył dalej. Ok, no i mamy samego tanka do zbicia. Udało się. No dobra, kolejny atak dosyć ryzykowny, ale może się uda. Mamy Fungusa, który jest w stanie z ustada wykradać te wzmocnienia. Mamy Fergusa, jeśli bym Fungusa nie odpalił, no to mamy Fergusa, który co 4 tury będzie te wzrosty usuwał. Niestety, no złodzieje wiadomo, mogą wykradać te wzmocnienia. Regin Bima, Garder trójka mocno bijąca. Stronę powinienem dawać radę wybić. Zacznę oczywiście od lewej strony, żeby się pozbyć Freewaru. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Półmetek ataków za mną. Dobra, chyba zacznę od tego tutaj ruchu, żeby troszkę tą planszę podczyścić. Problem jest tego taki, że ten gość naprawdę mocno bije, więc ja nie wiem, czy na przykład Fungus jest w stanie przetrwać tego uderzenia. No ale zobaczmy. Ok, tutaj jest całkiem spoko, bo mi się złożą od razu 7, złoży mi się od razu 7 tych czerwonych. No ale widzimy, że się już robią tutaj dosyć spore kłopoty. Brakuje dostępu do czerwonego, do zielonego również. Dobra.
Muszę chyba zaryzykować właśnie, że tutaj mi ten proponowany ruch i może przyjdzie czerwony od razu. Albo zagrajmy tak, może przyjdzie czerwony z dołu. O kurczę, tutaj mi się plansza nie klei za bardzo. Ani się nie mam jak wyleczyć, ani nie mam jak za bardzo, wiecie, dokula się do czerwonych. Zaraz przyjmę drugi cios. Oni się nie spalili. No mam czerwone, ale niestety już za późno. Bima ginie. Wszyscy giną zresztą. Dobra, to jest po walce już. Szkoda. Dobra, spróbuję sobie uderzyć w taki sposób, czyli tak, lane'em mam zamiar tutaj wykradać bufy od Salon. Diao nie wiem, czy jest w stanie, chyba też jest w stanie to wykradać. Ruan ewentualnie to może odwołać, Zaza lekarz, Ustad bardzo mocno bije. Nie ma tutaj żadnej karty przeciwnika, który by te moje wzrosty kasował, więc zobaczymy, czy teraz będzie żółta plansza. Szkoda, szkoda, że nie będzie kompletu. Ale teraz trzeba walczyć, żeby cokolwiek było więcej, bo na razie jest nie za ciekawie. Dobra, weźmy to, zróbmy to combo. Chyba w sumie zagram sobie tak, niech ta Diao już się odpali. Oni niech się wyleczą, bo i tak nie za wiele teraz zrobiłem obrażeń. Odpalam już tą Diao. Niech on uderzy w już te miniony. Mam ciekawy ruch, ale nie wiem, czy będę uderzał ten fioletowy w prawo, ale nie wiem, czy nie zaryzykuję i nie odpalę po prostu tej bombki, może tej żółtej mi podejdzie z dołu. Nie trafiam ze składem teraz w tych dwóch atakach. Ciekawa, ciekawa sprawa wam powiem. Więc kolejna odbita niestety idzie.
Wszystko za późno. No, spróbuję sobie ostatni atak zagrać 4-1. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przeciwnik, tak widziałem na YouTubie, że często gra. Może u mnie też będzie ściana niebieskich klocków. No okej, no ściany nie ma, no ale chyba jakiejś takiej wielkiej tragedii też nie. Tylko wiecie, co jest grane. Ten gościu, jeśli on odpali, a ja nie, to będzie mi zabierał bardzo duże ilości many. Chyba gdzieś Hrothgar stracił manę po drodze, bo... A nie, jednak się załadował. Dobra. Spróbujemy ich tutaj wybić. Czyli tak. Odwołanie, uderzenie, nałożenie lodu i ścięcie many. Ale odwołało im lód, więc to nie wyszło mi na dobre, niestety. I teraz pytanie, czy uda mi się tą salą wybić, bo z tego lodu, który miałem, na pewno by zginęła. <clears throat> A tak to niewiele się tu wydarzyło. No i szkoda. No ale dobrze, no i powiedzmy, że sytuacja jest jeszcze pod kontrolą. No może to jest rozwiązanie, może trzeba grać 4-1. Także ja kończę walkę z wynikiem 4-2, znaczy tą wojnę. Czyli jakieś 230 punktów zrobiłem, nie za dużo.
Może powinienem nie bić tych lane'ów, nie mając kart z prowokacją startową, bo tak naprawdę jeszcze miałem tylko Ludwika i Grillkę, którzy za bardzo odstają statystykami, żeby móc z nimi grać na takiej wojnie, na takie defy. I może trzeba było dobrać po prostu innego przeciwnika. Wybijmy tą Fruwaru, a później zajmiemy się tym Marnsem. Kopniak. Ok, wykopany. Także słabo, słabo. 222 punkty. U nas jeden komplet, Krzysiu, ale jeszcze może ktoś wbije. Jeszcze mamy tutaj kilka ataków, 30 ataków. Zobaczymy, jak to będzie, ale no na pewno przegraliśmy. 31 ataków, oni 45, a 322 punkty przewagi mają. 324. No nic, czekamy na zakończenie wojny. Jest już po wojnie, jednak nie dociągamy do tych 6,5 tysiąca, wręcz by powiedział, że bardzo dużo nam zabrakło, ale przeciwnik nie zrobił jakiejś imponującej liczby punktów. 7133 na nich to jest bardzo mało. Zwykle robią ponad 7,5 tysiąca, także no byli do zrobienia, byli w zasięgu, tylko po prostu musielibyśmy lepiej zaatakować, lepiej się przyłożyć do wojny, a granie na kolanie kończy się jak się kończy. No ale trudno. Pewnie za 3 tygodnie ich znowu spotkamy, więc zobaczymy, jak to się potoczy w przyszłości. Zobaczmy najlepszych atakujących. No oczywiście w top... Kurczę, w top 10 jest sporo naszych, ale właśnie. Czemu nas aż tak dużo jest? Wydawało mi się, że u nich zrobiły 4 osoby komplety. Może wyszli na jakieś tytany. Tak czy inaczej, no w pierwszej dziesiątce wychodziłoby, że naszych jest całkiem sporo. Krzyś z kompletem. Do tego jest Adaś, Rambo, Pol i Anon. No potem druga <laughs> dziesiątka zdecydowanie jest dla nich. I ja jestem na 24 miejscu. Można powiedzieć, że na 23 razem z Rawem.
A tak się prezentuje to dalej. No i dużo graczy, którzy zazwyczaj mają ponad 200 punktów, no teraz nie dociągnęli. Kobi, Primela, Blacklack, Zych, Restus, Mal, Gżdet, no, czy Puma to są osoby, które no, dociągają te 200 plus punktów. Tutaj się zdecydowanie nie udało tego zrobić. No naprawdę szkoda. Myślę, że była szansa z nimi wygrać. No musimy jeszcze nad tymi defami może coś popracować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak czy inaczej, dzięki za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Hej.